Moi drodzy, dwudziestego trzeciego, dwudziestego piątego maja
dwa tysiące dwudziestego piątego, największe i jedyne takie wydarzenie w Polsce.
Szósty zlot pilotów B S P, który odbędzie się w malowniczej miejscowości Książe Młyny w centralnej Polsce.
To przede wszystkim świetna zabawa, możliwość integracji czy upieczenia wspólnie kiełbaski przy ognisku.
Trzy dni pełne rywalizacji, nauki i świetnej zabawy.
Nieważne, czy latasz Maviciem, nieważne, czy latasz F P V, ten zlot jest dla Ciebie. Przygotowaliśmy w tym roku dla Was naprawdę coś specjalnego.
Na zlocie dowiesz się wszystkiego o aktualnych przepisach, bezpieczeństwie i o tym, co zmieniło się w prawie lotniczym.
Podczas zlotu będziemy składać razem drona F P V. Będziesz mógł przyglądać się, jak przebiega proces budowy i konfiguracji takiego drona. To idealny moment na to, żeby zacząć przygodę z F P V.
Wykonacie swój pierwszy lot lub poćwiczycie na symulatorze pod okiem doświadczonych pilotów.
W tym roku przygotujemy dla Was jeszcze lepszy tor niż na ubiegłorocznym zlocie. Będą flagi, będzie dive, będzie okno życia. Sami zobaczycie, co to oznacza. I będzie tor zbudowany w oparciu o bramki w rozmiarze multi G P. Będzie się działo.
Najbardziej szalona i widowiskowa konkurencja zlotu. Turniej zbijania balonów dronami.
A sporą część, ale nie wszystko, uwiecznimy na kozackim Mastershocie, w którym udział wezmą, mam nadzieję, wszyscy uczestnicy.
Zlot B S P to nie tylko duże drony, ale również wyścigi tiny whoopów po takim kolorowym torze. Zapraszam serdecznie.
Tegoroczny zlot to jedyne i największe wydarzenie tego typu w Polsce.
Najważniejsze na tym zlocie to świetna zabawa oraz wspólna wymiana doświadczeń czy kontaktów.
Do zobaczenia na szóstym zlocie pilotów B S P, dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego maja.
Księże Młyny, nie może Cię tam zabraknąć.
Obserwujcie nasz profil na Instagramie, obserwujcie nasze wydarzenia na Facebooku. Zapraszam serdecznie.